Siemka to eMKa, witam was na kolejnym odcinku z serii Albiona. Dzisiaj po raz kolejny będziemy otwierać skrzynki frakcyjne, te miesięczne. Tak, po raz kolejny dla was przemęczyłem ten potężny pasek 100 tysięcy punktów frakcyjnych. Ja to sobie robię po prostu fejmiąc, więc troszkę to zajmuje. Wiadomo, można chodzić na eventy bandyckie, można na frakcji się młócić z innymi, można robić bomb składy na posterunki i tak dalej, i tak dalej. Można to szybciej zdobyć, ale ja przy okazji sobie expię, dlatego tak, no, taką drogę tutaj wybieram. I mamy oczywiście 4 skrzyneczki, każda co tydzień nabita. Więc teraz sobie wszystkie przypiszę, odbiorę. I zobaczmy, czy w tym miesiącu coś lepiej poleci, bo ostatnio było bardzo lipnie. Oj, było lipnie. No dobra, no to mamy najsłabszą skrzyneczkę. Myk. No i powiem wam, że mamy tylko 46, 47 tysięcy i 200 tysięcy fejmu. Okej. To książeczkę z fejmem sobie odłożymy, a resztę tutaj zrzucę. Dobra, pierwsza skrzynka jest już giga badziewna. Druga skrzynka. 47 tysięcy. Liczycie to? Mamy niecałe 100 tysięcy z dwóch pierwszych skrzynek. O jacie. O jacie. Dobra. Fejma 300 tysięcy. No okej, standardowo. Kolejna skrzynka. 49 tysięcy. Czy lecimy na rekord, że w tym miesiącu będzie jeszcze mniej? Mam 3 skrzynki i niecałe 150 tysięcy silvera. O, i teraz tutaj była tylko jedna książka na 200 tysięcy fejma. Okej. 155 tysięcy. Czyli z 4 skrzynek frakcyjnych mamy dokładnie 300 tysięcy. 300 tysięcy silvera. Masakra. Czy dobrze kojarzę, że miesiąc temu narzekałem, że było 350? Jeśli tak, to mamy znowu kolejny rekord, jeśli chodzi o low loot. Ech, ale przynajmniej z tej ostatniej fajnie fejma poleciało. Tutaj jest aż 700, tak, 750 tysięcy.
Także już sumując wszystko, to jest 600, 650 i 800 to 1 450 000, czyli Fame'a chyba jest dokładnie tak samo jak miesiąc temu, a Silvera jest jeszcze mniej, 300 tysięcy tylko. Także okej, książki zawsze spoko, bardzo mi się podobają, ale ta frakcja za nabicie 100 tysięcy, takie badziewne skrzynki, jeśli chodzi o Silvera, no straszne to jest. Nawet miliona nie dają, nawet pół miliona nie dają. I to drugi raz z rzędu. Także nie wiem, czy kolejne miesiące będę nabijał ten pasek, ale za każdym razem coraz bardziej mnie zawodzi. No nic, to sobie poużywam na kersie, żeby być potężnym kersem. O, tutaj jeszcze jakieś książki się zawieruszyły. Tak, bo na misty chodzimy ostatnio kersem, także trzeba go wbić na jakąś wysoką, fajną speckę. No nic, no cóż mam wam powiedzieć. Mam nadzieję, że wam poleci lepiej. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku, bądź live na Twitchu. Link w opisie.